Cześć, z tej strony B123 i witam w kolejnym odcinku z ciekawostek z gry Grand Theft Auto San Andreas, a dokładniej z misji z tej gry, tak dobrze, oczywiście, 12. odcinek seryjki naszej i zaczynamy. I to jest też misja, którą z pewnych powodów lubię, znaczy może nie aż tak bardzo, ale jakoś zawsze miałem do niej takie coś, że ją lubiłem. Podobało mi się ta taka fabuła, solucja taka tej misji, że Ballasi przyszli tak blisko, Grove Street nigdy nie byli tak blisko, co się dzieje, co to za sytuacja, trzeba się tym zająć, atakują, trzeba się bronić, to fajne, taki naprawdę super klimat. Także no i ciekawosteczki oczywiście tej misji. Tak się zawiesiłem, nie wiem, tak w myśli mojej. Ale przejdźmy do ciekawostek. Jak coś jeszcze chciałem powiedzieć o tej misji, to pewnie to powiem, także przy ciekawostkach i tak pewnie rozwinę swoją wypowiedź. Jeśli gracz zbytnio oddali się od pola bitwy, misja zakończy się niepowodzeniem, a na ekranie pojawi się informacja, że zbyt wielu członków Grove Street zginęło. Tak. Jak ktoś się oddali, to tak jakby jest dezercja. Dezerterem jesteśmy takim, że uciekliśmy z pola bitwy, no nie powinniśmy się tak zachować, więc tak raczej nikt nie robił. I tu jest druga rzecz, której nigdy raczej nikt nie robił, chyba że ktoś naprawdę jest jakimś sadomasochistą i lubi sobie utrudnić misję. Sweet jest oczywiście całkowicie odporny na kule ballasów, ale może zostać zabity przez nas, przez gracza. Jednak jeśli wejdziemy do domu Johnsonów i zapiszemy, i potem z niego wyjdziemy bez zapisywania gry, bo tu chciałem się już pomylić, to Sweet stanie się podatny na kule ballasów niestety. I wtedy oni jak najbardziej, a z racji, że jest ich bardzo dużo tych ballasów, to jest to bardzo możliwe, że mogą to zrobić łatwo, zabić go. Także misja stanie się jeszcze trudniejsza i nie wiem, nie widzę sensu, żeby tak robić. Podczas tej misji nie będą się pojawiać żadnej przechodni ani pojazdy. I gracz też nie będzie mógł otrzymać żadnego poziomu poszukiwań, co też jest ciekawe, czyli gwiazdeczek naszych, znanych jak najbardziej dobrze. Zabicie któregokolwiek członka gangu Grove Street nie spowoduje niezaliczenia misji. Nawet jeśli wszyscy zginą, nawet jeśli wszystkich zabijemy, czy zginą w inny sposób, to misja nie zakończy się niepowodzeniem. No to chyba, że Sweet zginie, to jest jedyny członek Grove Street, bo jest liderem i jak on zginie, to jest problem i jest niezaliczenie misji, nie ma się co dziwić. Lub jak zbytnio oddalimy się właśnie od miejsca strzelaniny lub uciekniemy po prostu, co też jest zbytnim oddaleniem się.
I z tej misji to wszystkie ciekawostki, a teraz przejdziemy do misji Płonące pożądanie. O, tu jeszcze bym zapomniał o jednej ciekawosteczce. Jeśli strzelimy Sweetowi w głowę kilkukrotnie, wpadniemy pod mapę i będziemy spadać. Czyli to jest trochę taka kara za strzelanie do swoich, można powiedzieć, bo do swoich się nie strzela. I teraz misja Płonące pożądanie. Jest to pierwsza misja dla oddziału Crash, czyli policjantów Ediego Pulaskiego, Franka Tenpennego, a także Jimmy'ego Hernandeza. I nie będziemy mogli wykonać tej misji, jeśli przed jej rozpoczęciem użyjemy zbyt wielu kodów, czyli kolejne ograniczenie od twórców gry dla graczy, którzy przesadzają z kodami, zbyt wiele razy oszukują. Po wyjściu z baru przed wejściem będzie stał radiowóz, należący prawdopodobnie do oddziału Crash, bo do kogo innego. Jest to jedyny moment właśnie w grze, kiedy możemy tak legalnie, że tak powiem, bez żadnych konsekwencji zdobyć policyjne auto i nie otrzymamy ani jednej gwiazdki. Przed tą misją, z racji, iż ona będzie taka, jakbyśmy byli strażakiem, bo będziemy musieli ratować dziewczynę z płonącego domu i gasić jeszcze pochodnią pożar, to warto zrobić przed tą misją misję strażaka, aby ognioodporność protagonisty zwiększyła się na maksimum najlepiej, co znacząco ułatwia wykonanie tej misji. I ostatnia ciekawosteczka do tej misji. Gdy na końcu misji odwieziemy Denise do domu, a zaraz potem wrócimy pod jej dom, żeby zabrać ją na randkę, okaże się, że Denise nie ma w domu. Oczywiście Denise zostaje pierwszą dziewczyną, jest taką pierwszą miłością, pierwszą wybranką serca fabularną naszego protagonisty. No, uratował ją z domu, uratował jej życie, także zaprzyjaźnili się po prostu, nawet doszło do czegoś więcej. I ostatnia misyjka, też nawet spoko misja, druga misja dla oddziału Crash, Import, lub też spotykałem się z nazwą tej misji Szary Import, ponieważ w oryginale ta misja właśnie nazywa się Grey Import, co po przetłumaczeniu normalnie na polski oznacza właśnie szary import, ale też jest stosowana nazwa po prostu import. I nasz samochód po wjechaniu w czerwony marker stanie się ognio i wybucho jeszcze dodatkowo odporny. Można go zapisać w garażu, ale i nie utraci on swoich właściwości, co jest coś ciekawe. Nigdy tego nie robiłem, z tego co pamiętam. Nie chciałoby mi się wracać chyba, ale dla ognioodporności, wybuchoodporności to bym chyba mógł to zrobić, poświęcić te 2 minutki na dojechanie z Grove City z powrotem.
Cel można zabić inaczej. Celem jest oczywiście rosyjski handlarz bronią, bo w tym magazynie Ballasi, a także rosyjska mafia spotykają się w celu targowania i wymiany bronią. Należy właśnie, żeby zabić ten cel, bronią palną wycelować w handlarza przez próg drzwi pod bardzo dużym kątem i ostrożnie celując i strzelając jesteśmy w stanie go zabić bez pościgu za nim, także naprawdę można sobie bardzo ułatwić tą misję. Kilku przeciwników można zabić, strzelając z pudła podwieszona liniami do dachu. Te bronie spadną, no i oczywiście jak spadną na nich, to jest ciężar, zmiażdżą ich. Tego nigdy nie stosowałem, muszę się szczerze przyznać. Także naprawdę fajne. Fajnie można efektownie rozwalić tych przeciwników. No dobra. Tak, w poprzednim odcinku zapomniałem tego zrobić. Po prostu zapomniałem, nie to, że nie chciałem, tylko naprawdę zapomniałem. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować Wam za aktywność pod tą serią, a szczególnie pod ostatnim odcinkiem związanym z misją po złej stronie torów. Jestem naprawdę zadowolony z tych wyświetleń. I pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i cześć!